O, cześć, zagrajmy sobie partię trzy plus zero, zobaczmy, Amerykanin, konto sześć lat, dobra, gramy Sycyla. I na to zagrajmy sobie to. O, sam tak grywam. Mhm. I teraz co? Idźmy tutaj gońcem i zróbmy tak. Są systemy, gdzie chyba tutaj takie rzeczy mogą działać. Tak mi się wydaje. Tutaj wyjdziemy koniem. Nabicie. Mhm. Nabicie tu. Bicie tu. Ok. Coś takiego. Mm, może po prostu pójdę. Tylko że on chce mi tu wejść. A, to jest większy problem. I ja nie mam temu jak zapobiec. Dobra, cofnijmy się gońcem. Nie mogę akurat tu wpuścić tym skoczkiem, bo będzie masakra. No, tu mnie nieźle. Yy, tu mnie nieźle pozałatwiał tymi skokami. Pyk, pyk. Albo tu i tu bym chciał. Może powymieniać te skoczki, bo tam się nieźle porozpędzał kolega. Yy, tak. Tu będzie chciał wjechać gońcem. No to ja wjadę tutaj sobie. Nic chyba się nie dzieje. No chyba, że się dzieje, ale... Dobra, i tu muszę chyba wybijać i na to bicie jest po prostu odejście. Wygląda to kiepsko, ale jeszcze jest pewnie to do gry. Tutaj gońca może jakiegoś, albo tu nawet. Yy, tu bym sobie wyprowadził na pewno gońca. Więc no, będą, będzie troszkę kłopotów, ale może jakoś to ugramy. Tak, tak to nazwijmy. Dobra, tutaj i na odejście tu. Tu chcę się też wgramolić. Dobra. Okej. Jak tu wejdzie, to wybijam. Albo chcę tutaj się zapakować i tutaj. Bo chciałbym tu skasować. Ops. Skasujemy i skasuję może tutaj. Tu. Aj, tylko wieża mi wisi. Ha. Trzeba pamiętać o takich rzeczach. Szach. Mhm. Dobra, i spróbujmy sobie wjechać tu. Tak trochę szalona poza, ale może coś z tego będzie. Tu. Aha. Okej, po prostu wrócę. Mhm. Dobra. Wejdźmy tak. Zawsze się mogę cofnąć hetmanem. Dobra, tu, tu. A, tu mi wjeżdża wieża. I to jest słabe. Niestety, to jest słabe. A mogłem tu... A nie, nie mogłem, bo... Yy, aj, no i to jest to. Słabości, słabości. No ale jakoś się bronię jeszcze. Powiedzmy.
Szału nie ma, ale jakoś się bronię. Dobra, tam mi chce wjechać. Yy, taki ruch może. Musimy się tutaj jakoś ładnie cofać do obrony. No ale się nie uda niestety. Bo przeciwnik yy, tutaj mnie ogrywa. Jestem matowany. Niestety koniec partii. Hmm. Sprawdźmy sobie jeszcze, co mówi na to silniczek. No już ciężko jest tak na szybko grywać. Hop, hop. To jest w ogóle błędem. Trzeba inaczej grać. No nic. Co mi się ubzdurało? Czemu ja nie poszedłem tą wieżą tu? I była lepsza. No nic. Dobra, no tak się zdarza. Takie gry się też zdarzają. Jak się podobało, proszę łapeczkę, może komentarz i do następnego razu. Pa, pa.